W karierze Sanah sukces goni sukces. Niemal każdy singiel wokalistki z miejsca staje się hitem granym w każdej rozgłośni radiowej w naszym kraju. Niedawno, zaledwie 26-letniej wokalistce udało się zapełnić Stadion Narodowy. Wcześniej Sanah zagrała i zaśpiewała m.in. na Stadionie Śląskim w Chorzowie i w Gdańsku. Podczas koncertu w stolicy Pomorza z młodą piosenkarką wystąpił Felicjan Andrzejczak. Para razem wykonała ponadczasowy hit Budki Suflera Jolka, Jolka pamiętasz. Chociaż Sanah na swój sukces zapracowała sobie sama, to nie bez znaczenia jest wsparcie rodziców, którym może pochwalić się młoda wokalistka. Piosenkarka rzadko mówi o swoim życiu prywatnym, wiemy, że ma 6 rodzeństwa, a jej tata pracuje w międzynarodowej firmie. Niedawno na jaw wyszła prawda o zawodzie mamy Sanah. Pani Iwona Jurczak jest lekarzem weterynarii. Kobieta studiowała weterynarię na Wydziale Medycyny Weterynaryjnej w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. To wyjątkowo ciężkie studia. Sama praca lekarza weterynarii oczywiście przynosi wiele satysfakcji, każde uratowane zwierzątko to powód do ogromnej radości. Ale niestety zdarzają się także dramatyczne chwile. Nie każdemu pacjentowi da się pomóc. Zobacz też, Sanah znalazła się w ogniu krytyki. Fani nie zamierzają tolerować takich słów. Na koncercie Sanah doszło do niespodziewanych scen. Ludzie przecierali oczy Sanah w wygryzie Chylińską. Skawiński tego nie wyklucza.